No, ciekawe pytanie. W jakich kierunkach powinna iść? No, bardzo prostych, mianowicie zadbanie o tą bazę surowcową w aspekcie własnych źródeł, ale też inwestycje w instytuty badawcze, ale bardziej konkretnie, to znaczy musi być postęp, jeśli chodzi o szukanie też i nowych technologii, bo nie tylko w surowcach jest problem, ale w nowych technologiach. Proszę zobaczyć, gdybyśmy mieli technologie nisko lub zeroemisyjne, jeśli chodzi o węgiel, wielu problemów z węglem byśmy dzisiaj nie mieli. Ale tak jak powiedziałem dzisiaj na konferencji, węgiel jest podstawowym magazynem energii na dzień dzisiejszy, to jest raz, a dwa, rezygnacja z tego magazynu, z tego węgla, to jest rezygnacja z własnych surowców energetycznych, a to w konsekwencji przełoży się na jakość naszego systemu, krajowego systemu energetycznego, który, jak się wydaje, jest jednym z najlepszych w Europie i najlepiej funkcjonujących. Oczywiście są zarzuty w stosunku do naszego miksu energetycznego, który w 72% składa się i z węgla brunatnego, i węgla kamiennego, że technologie przerabiania tych węgli są wysokoemisyjne i po prostu szkodliwe. Dlatego uważam, że powinien być nacisk na nasze krajowe instytucje badawcze, które te technologie będą w stanie ogarnąć i w miarę krótkim czasie przedstawić. Bo jeżeli tego nie zrobią, czeka nas wydawanie pieniędzy nie na instytuty badawcze, tylko na zakupywanie nowych technologii od partnerów zewnętrznych. Tak bym to określił. W związku z tym ręce do wioseł, że tak powiem, i trzeba zmienić system funkcjonowania, moim zdaniem, instytutów tych badawczych i pójść w kierunku takim, żeby efektywność ich działań była osiągalna.